Panie i panowie, jestem Veda i mam dla was jedno bardzo ważne pytanie. Czym do cholery jest gra pod tytułem Kung Fu Strike? Kung Fu Strike jest grą walanką, jakby się trudno nie domyśleć, stworzoną przez Qooc Soft, czy jak to się kolwiek czyta. Jest jeden mały na razie szkopuł, w tej grze nie można zmienić rozdzielczości. Standardowo jest to chyba 720p, które możecie się domyślać, że jest na 1024? Tak, 1024 na 720. Dokładnie. Więc przejdźmy od razu do gry. Przy okazji nie wiem, jak jeszcze wygląda sterowanie. Pomijmy tę cutscenkę. Okej. Więc mamy grafikę podobną trochę do Street Fightera. Jakby nie patrzeć. I można grać na padzie. Co by było dla mnie praktyczne, gdybym mógł sobie go podłączyć teraz. O czym zapomniałem zrobić to przed grą. No dobra. JKLM. JKLM mam. Zacznijmy. Okej. J, pięści. K, kopniaki. A L co robi? Uuu, turlanie. Milusio. No, podejdziesz? Nie, mam ci robić shurikena. Uuu, mamy system komba. I... Chyba coś zrobiłem, czego nie powinienem zrobić. I jest dla mnie trochę za głośno. Poczekajcie. Tak odciopinkę, dzięki. Dziękuję, że wytrzymaliście, jesteście zajebiści. Bardzo was lubię. Wróćmy do gry. To na pewno nie było profesjonalne z mojej strony, żeby w tym momencie przerywać grę. I do cholery nie wiem, co podnoszę. Widocznie to są pieniążki. Pieniądze. Oddajcie mi. Uj, żarcie. Okej. Złapałem achievement. Talczący w powietrzu. O cholera. Au, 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 au. Stary to boli. Powinienem wcześniej ucisnąć, prawda? Hej. Ale nie mam żadnego ataku. Miałem atak G.
Kiedy się robi czerwony, to unikaj go. Proszę mózgu. Dzięki. A! Był sukces. Au. To cholernie boli, wiesz o tym. Bitch. No, to było dobre. Więc potańczymy z tobą w powietrzu. I właśnie go zabiję. Więc zajmijmy się wami. W ogóle jest to skakanie? Zrobię spacja. Zaatakuj mnie. Oh yeah. Odbijanie ich ciosów. Aha, czyli zostało mi parę czasu, że trochę czasu. Coś pozbierać. Mam. Mogę wyjść. Dzięki. I zrobię tylko jeden krytyczny cios. Dziękuję, jestem B. Czy on w sumie nie wygląda jak Krillin? Tak, ten z Dragon Balla. Brakuje mu jednej kropki. I musiałby się ogolić i być niższy, być głupszy. Power-ups. Fuck you. Fuck you. Normal. Okej. Okay. Pomijmy. Hot J to snap attack. Aha. Na pierwszego po prostu. Wstań tylko. Właśnie. Hej. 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 Okej. Wiesz, co ci zrobię? Kopniak w ryj. Oh yeah. Nie masz ze mną żadnych szans. Au. No dobra, masz jakiś tam.
Shoryuken. Ci w twarz. O nie, więc wy maluchy. <laughs> Będę ci bić w powietrzu. No bo do cholery mogę. Wyskocz w powietrze, stary. Przepraszam, tą chwilę ciszy, ale się skoncentrowałem na tym, żeby ich zabijać. Ha. Poszło mi gorzej? I to jest koniec. Dwie walki z bossem i tyle. Ogólnie ma 28 leveli, 30 możliwych ataków, bla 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 bla. Koop nawet. A nic. Ja nazywałem się Veda, a to było Kung Fu Strike. Dziękuję, do zobaczenia następnym razem. Poprawka, to nie był koniec. No co? Jak zobaczyłem taki ekran, no to od razu myślałem. No więc mamy teraz jakichś dwóch braci. Ajajajaj. Chyba za bardzo ich lubię. I jeszcze ty. No to było dość łatwe. Więc ile? 28 to było, tak? To jest na razie trzecia plansza. Świetnie, kolejny sensei. Kolejny mistrzu. Nie go miałeś podtrzymać. Au. To wygląda, jakby tańczył, ale dobra. Hej. No, nacisnąłem. Za wcześnie. Bigo, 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 bigo. To będzie boleć. Dajcie mi życie! Dzięki. Chciałem przejść.
Au, au. I padłem. To może teraz zakończymy jednak ten film. Jeszcze raz dziękuję i do widzenia Państwu. Do zobaczenia następnym razem.